Dzień dobry Państwu. Ja się nazywam Kamila Kacprzak-Wachniew i mam dzisiaj przyjemność i taką możliwość, żeby przedstawić Państwu koncepcję open schooling, czyli szkoły otwartej. W ramach warsztatów PAFSE dla nauczycieli Zdrowie publiczne we współczesnym świecie, wyzwania edukacyjne. Na samym początku zachęcam Państwa do tego, żebyście zastanowili się Państwo, co dla Was oznacza otwarta szkoła. W którym kierunku pójdą Wasze skojarzenia? Czy chodzi o otwartość na pomysły, czy chodzi o to, żeby być otwartym na różne koncepcje, może na wrażliwość, tak rozumiana tolerancja, a może to jest otwarcie szkoły na zewnętrzne instytucje, zapraszanie ich albo wychodzenie wraz z uczniami do tych instytucji. Chciałabym, żebyście Państwo zastanowili się przez chwilkę, po czym wysłuchali tego, co dla Państwa przygotowałam i też zweryfikowali swoje założenia co do tej koncepcji. Otwarta szkoła to podejście, w którym budowana jest celowa współpraca pomiędzy uczniami, rodzicami, nauczycielami, pomiędzy przedsiębiorcami, społecznością lokalną, organizacjami pozarządowymi oraz wszystkimi osobami, które zaangażowane są w proces wytwarzania i popularyzacji wiedzy, więc wszystkie te osoby, które też pracują na uczelniach, czy dziennikarze, którzy też popularyzują wiedzę. Żeby idea otwartej szkoły funkcjonowała najlepiej, powinna być celowa, zaplanowana, powinna też odpowiadać potrzebom, interesom wszystkich zainteresowanych stron, powinna też odnosić się i nawiązywać do programu nauczania. Otwartą szkołę czy open schooling osiąga się wtedy, kiedy szkoły wraz z innymi zainteresowanymi stronami stają się rzecznikami dobrostanu społeczności. Wtedy, kiedy rodziny są ważnymi podmiotami współpracy edukacyjnej i są zachęcani do tego, żeby brać udział w życiu szkoły. I wtedy, kiedy specjaliści czy członkowie danej społeczności są zachęcani do tego i zaangażowani w to, żeby wprowadzać rzeczywiste projekty do klas, pomagając całej społeczności zaangażować się w lepsze zrozumienie nauki, no i poprawę dobrostanu tej społeczności. Więc to, co wyróżnia, co charakteryzuje ideę otwartej szkoły, dotyczy współpracy z dostawcami edukacji, ale nie tylko tej formalnej, ale również pozaformalnej i nieformalnej, wspomnianymi przedsiębiorstwami, rodzicami, społecznością lokalną czy organizacjami pozarządowymi. I to wszystko ma się dziać po to, żeby sprzyjać rozwojowi społeczności, żeby możliwy był przepływ wiedzy i umiejętności pomiędzy członkami tej społeczności, żeby budować też potencjał w tych młodszych pokoleniach, żeby angażować rodziców i też całą społeczność, ten proces proces uczenia się i nauczania. I tutaj już chciałabym zwrócić się też do Państwa, żebyście pomyśleli Państwo, jakie Pana, Pani działania wpisują się w realizację otwartej szkoły. Jesteśmy przekonani, że nauczyciele mają, i też mamy taką informację od nauczycieli, że macie Państwo doświadczenie w realizacji projektów edukacyjnych i w dzisiejszym spotkaniu chodzi o to, żeby też przekonać Państwa, że istnieje możliwość poszerzenia tej sieci i to chciałabym Państwu dzisiaj pokazać, w jaki sposób poszerzyć tą sieć i w jaki sposób jeszcze bardziej uczynić te działania owocnymi, atrakcyjnymi dla Państwa i dla uczniów, i dla całej społeczności. W ramach projektu PAFSE założyliśmy dwa takie modele współpracy. Pierwszy to lokalne partnerstwo edukacyjne, które koncentruje się wokół jednej szkoły, która jest w jednej społeczności i współpracuje z co najmniej kilkoma partnerami przy realizacji scenariuszy edukacyjnych, przy realizacji projektów badawczych szkolnych. Partnerzy mogą być zaangażowani również w inne działania, mogą uczestniczyć w otwartych wydarzeniach edukacyjnych w szkołach, w zajęciach pozalekcyjnych, mogą przyjść do klasy, opowiedzieć o karierze naukowej, która była potrzebna, żeby znaleźli się w tym miejscu, w którym są, w którym realizują właśnie rzeczywiste projekty, czy rozwiązują rzeczywiste projekty, czy problemy w swoich miejscach pracy. Zakładamy, że z czasem lokalne partnerstwa edukacyjne zostaną przekształcone w lokalne sieci edukacyjne, żeby też w przyszłości zwiększyć skalę działań projektowych i umożliwić wymianę pomysłów też w ramach innych państw. Jak Państwo wiecie, w projekcie PAFSE jest zaangażowanych 8 instytucji z 4 różnych państw i w każdym tym państwie takie lokalne partnerstwa edukacyjne są zakładane, takie klastry edukacyjne i mamy taki plan, żeby tę współpracę też sformalizować. Chciałabym Państwu opowiedzieć o budowaniu tej współpracy, bo jak się okazuje z naszych doświadczeń, nie jest to wcale takie łatwe zadanie, więc opowiem o tym, w jaki sposób poszukiwać partnerów, jak utrzymywać tę sieć, jak sprawić, żeby była ona, żeby ten rodzaj współpracy był atrakcyjny dla każdego partnera czy każdej zainteresowanej strony, w jaki sposób powiązać tą współpracę z programem nauczania i finalnie w jaki sposób ocenić, czy jak wyciągnąć wnioski z podjętych przez nas działań.
Pierwsze pytanie, które trzeba sobie zadać, to no właśnie, jak szukać partnerów, kim może być partner i jak sprawić i jak zachęcić tych ludzi, te organizacje, żeby mieli taką gotowość, żeby dołączyć do naszych zaplanowanych działań. I odpowiadając tutaj na te kolejne pytania, założyliśmy, że partnerem może być osoba lub organizacja, która posiada cenne informacje, która może podjąć rolę nauczyciela i która może też wesprzeć uczniów w realizacji projektów badawczych, czy wesprzeć nauczyciela przy realizacji scenariuszów edukacyjnych. Szukanie partnera nie jest wcale łatwym zadaniem, wielokrotnie też trzeba zmierzyć się z odmową, dlatego chcieliśmy Państwu przedstawić dwa takie modele poszukiwania partnerów zewnętrznych. Pierwszy model to model, wdzięczny bardzo model, model cebuli, który pokazuje nam, że rozpoczęcie poszukiwania partnera najlepiej jest zacząć od swojej najbliższej sieci społecznej. Tutaj często nauczyciele podają przykład współpracy z rodzicami, którzy wykonują różne zawody i którzy też mają taką gotowość nierzadko, żeby przyjść do klasy i żeby opowiedzieć o swojej pracy, czy nawet zaprosić uczniów do miejsca, w którym pracują. Więc rozpoczynamy takie poszukiwania od sieci swojej najbliższej, rozpoczynając oczywiście od tematu czy wyzwania, które jest w centrum naszego zainteresowania, a następnie przechodzimy przez kolejne warstwy, tak jak tutaj mamy te warstwy cebuli i poszukujemy coraz dalej tych partnerów, czyli poszerzamy sieć naszych poszukiwań. Drugi model to mapa zasobów społecznych. Można byłoby powiedzieć, że jest to takie skanowanie środowiska, żeby położyć podwaliny pod efektywną współpracę i ustalić jasno jej cele. Porównałabym tą mapę do tworzenia takiej inwentaryzacji tego, jakie mamy zasoby, jakie są nasze ograniczenia, jakie są nasze wyzwania, jak możemy w ramach kolejnych obszarów dokonywać właśnie przesunięć czy przepływów tych zasobów. I tutaj zawsze podaję przykład <clears throat> programu, który Państwo na pewno znacie, Kuchennych Rewolucji. Mam takie poczucie, że mapa zasobów społeczności to właśnie to, co robi pani Magda Gessler, kiedy przychodzi do danej restauracji i rozpoznaje, jakie są na przykład mocne strony danego miejsca, jakie są zasoby ludzkie, jakie produkty w okolicy danej restauracji są dostępne, jakie problemy targają danym miejscem, więc myślę, że tutaj to porównanie jest całkiem, całkiem sensowne.
Kiedy już znajdziemy partnerów, musimy zastanowić się nad tym, jaki poziom sprawstwa, kontroli i władzy chcemy przydzielić poszczególnym partnerom. I tutaj znowu mam dla Państwa propozycję dwóch modeli. Pierwszy to drabina partycypacji obywatelskiej, gdzie ta współpraca może być realizowana na różnych poziomach uczestnictwa naszych tutaj zainteresowanych stron, czyli partnerów. I tutaj jest takie założenie, że im większa ta współpraca czy poczucie sprawstwa, odpowiedzialności partnerów, tym lepiej. Ale wiemy, że nie zawsze jest to możliwe, nie zawsze mamy takie możliwości. Dlatego też zaproponowałam też inny model, model stopni uczestnictwa czy model stopni partycypacji, gdzie zakładamy, że każdy poziom sprawstwa czy odpowiedzialności jest ok, bo po prostu zależy to w dużej mierze od kontekstu podejmowanej współpracy i tego, jakie są nasze zasoby. Więc nie tylko informowanie, konsultowanie, zapraszanie, inicjowanie, ale również wyjście z inicjatywą samej społeczności, czy społeczności rodziców, czy społeczności partnerów zewnętrznych jest ok. Więc możecie Państwo zapoznać się z tymi modelami i zobaczyć, który stopień uczestnictwa jest dla Państwa najbardziej adekwatny. W ramach projektu PAFSE przygotowaliśmy też formularz, który możecie Państwo wykorzystać do tego, żeby sformalizować taką współpracę, określić tam, jakie formy aktywności będą udziałem partnera. No i tutaj następne kluczowe pytanie, które warto zadać nie tylko sobie, ale też można to potraktować jako pewne argumenty, żeby przekonać właśnie nauczycieli, czy dyrekcję szkoły, czy też społeczność lokalną, po co właściwie nawiązywać tą współpracę, po co promować ten rodzaj współpracy, jakie korzyści będą dla uczniów szkoły, nauczycieli czy dla społeczności lokalnej. No to zacznijmy od uczniów. Tutaj przede wszystkim rozwinięcie różnych umiejętności i osadzenie uczniów w takiej w rzeczywistych sytuacjach rozwiązywania problemów, które ma służyć temu, żeby przygotować ich do radzenia sobie z problemami, które dopiero nadejdą, żeby potrafili przyjąć taką postawę proaktywną i faktycznie podejść też z uwzględnieniem tej wiedzy naukowej, do której projekt bardzo mocno nawiązuje, żeby wykorzystywali te narzędzia do tego, żeby te wyzwania rozwiązywać. Dalej, jeśli przejdziemy do nauczycieli, no to tutaj zakładamy, że nawiązanie współpracy jest interesującym sposobem, żeby zrealizować program nauczania. Jest też okazją do tego, żeby nauczyciele mogli właśnie rozwijać się zawodowo i uczestniczyć też no właśnie w awansie zawodowym. No i umożliwia taka współpraca też podjęcie kooperacji z innymi nauczycielami czy innymi osobami, członkami społeczności w obszarze tematycznym, który jest spójny z tym, czego naucza sam nauczyciel, ale też w innych tematach. Jeśli chodzi o szkołę, szkoła może brać udział w większej sieci szkół, które też właśnie podejmują taką współpracę w ramach tej lokalnej sieci edukacyjnej. Szkoła zdecydowanie zyskuje na większej widoczności, więc tutaj kwestia tego, że w przyszłości uczniowie mogą decydować się, żeby zostać też uczniami państwa szkoły. No i na pewno zmienia się kultura uczenia i nauczania, czyli to wyjście na zewnątrz, to oparcie na współpracy zmienia mocno podejście do nauczania i jeszcze mocniej uwidacznia się ta idea, że uczymy się nie tylko w murach szkoły, ale uczymy się też dzięki kontaktowi z rówieśnikami, z innymi osobami, w innym otoczeniu. I tylko wtedy, kiedy, oczywiście przy założeniu, że to nasze doświadczenie edukacyjne zostanie objęte pewną refleksją, no to wtedy faktycznie te doświadczenie może przynieść wartość taką intelektualną, wartość poznawczą. W przypadku społeczności to tutaj wspomniany przeze mnie przepływ wiedzy, umiejętności, budowanie potencjału na przyszłość i rozwiązywanie bieżących problemów. Czego nam potrzeba, aby wprowadzić podejście do otwartej szkoły? To też jest pytanie do Państwa, żebyście też mogli rozpoznać, jakie są ograniczenia, a jakie zasoby towarzyszą Państwu przy podejmowaniu takiej współpracy. Co ciekawe, podczas prowadzonych przez nas warsztatów często podawany był powód braku czasu na organizację i realizację takich działań współpracy. A druga rzecz to był brak takiej, brak akceptacji dyrekcji, aby takie działania były wprowadzane. Ale oczywiście to tutaj w każdej placówce trudności, ale też zasoby mogą być inne, więc zachęcam do tego, żeby podjąć taką refleksję, zastanowić się i może zmapować właśnie mapę swoich zasobów.
Zakładamy i wiemy też o tym, że często Państwo stosują już jakąś formę open schoolingu, czyli tej otwartej szkoły, bo na przykład zapraszają Państwo rodziców czy specjalistów, dietetyków, farmaceutów do klasy szkolnej, żeby przedstawili jakiś wątek czy przeprowadzili lekcję. Tutaj zachęcamy do tego, żeby zastanowić się też nad innymi elementami, które budują otwartą szkołę, bo to, o czym właśnie przed chwileczką powiedziałam, to przynależy do tego elementu, który jest nazwany jako komponent, czyli chodzi o namacalne elementy, które umożliwiają doświadczenie edukacyjne, umożliwiają dostarczenie doświadczenia edukacyjnego, na przykład wizytę albo wyjście na zewnątrz, ale właśnie to wyjście może być w różnym otoczeniu, to też dobrze byłoby się zastanowić, czy to będzie na zewnątrz, czy wewnątrz, jakie właściwości, czy jakie cechy powinno mieć to doświadczenie edukacyjne. Z naszej perspektywy ważne by było, żeby to było doświadczenie, które będzie angażujące, a najczęściej angażujące są właśnie, angażujące jest edukacja w oparciu o realizację projektów, taka edukacja, która jest oparta na rozwiązywaniu rzeczywistych problemów i to faktycznie buduje motywację zarówno nauczycieli, jak i uczniów. Możemy zastanowić się nad udziałem społeczności lokalnej. Dobrze byłoby zaplanować czas trwania takiego doświadczenia i zaplanować cały jego harmonogram. I tak jak wspominałam, tutaj mamy takie doświadczenie, że w innych programach Open Schooling, które były realizowane w Unii Europejskiej, uczniowie, którzy mogli wybrać podmiot, z którym chcieli współpracować i nawiązać kontakt, byli bardziej zmotywowani do pracy w szkole niż zwykle. Dlatego przygotowaliśmy też dla Państwa taki szablon rozpoznawania potrzeb i zainteresowań uczniów, żeby właśnie zadbać o tą motywację, bo będziecie Państwo mieli taką możliwość, żeby odpowiedzieć na te potrzeby. I też to kierowanie pasją odwołuje się do jednej z czterech cech zajęć w ramach Open Schooling, gdzie wykorzystanie pasji nauczyciela, uczniów zdecydowanie zwiększa zaangażowanie i sprawia, że robimy to, co jest dla nas ważne. W efekcie te działania stają się celowe, a nie pozorowane, więc jest to kolejna cecha zajęć otwartych zajęć szkolnych. Zakładamy, że otwarte zajęcia szkolne powinny też uwzględniać to, że aktywność uczniów jest realizowana poza szkołą, czerpie też z rodziny, z rówieśników, i z całej społeczności. I akceptujemy to, że ta aktywność i możliwość uczenia się przenika pomiędzy tymi różnymi systemami i ona jest umiejscowiona w rzeczywistym świecie, tak? Więc tutaj nie tylko w murach szkoły, ale też dużo rzeczy dzieje się na zewnątrz. Tutaj chciałam Państwu przedstawić, jak to wyglądało w projekcie w fazie pilotażowej. W ramach projektu zostały przygotowane trzy scenariusze: Planeta wirusów, różne oblicza bakterii i szczepienia. I przy każdym z tych scenariuszy proponowaliśmy współpracę z różnymi partnerami. I tutaj możecie Państwo zobaczyć, że na przykład przy realizacji scenariusza Planeta wirusów uczniowie odwiedzili Wydział Wirusologii Uniwersytetu Adama Mickiewicza w Poznaniu. Z kolei przy realizacji scenariusza Różne oblicza bakterii bardzo, bardzo była pomocna współpraca z firmą Probiotics Polska, gdzie i zarówno uczniowie mieli możliwość wysłuchania wykładu pana prezesa tej firmy, ale też była taka gotowość ze strony Probiotics Polska, żeby uczniowie przyjechali i zobaczyli instytut i zobaczyli, w jaki sposób prowadzone są badania w tej firmie. Z kolei szczepienia, temat szczepień był też realizowany w laboratorium Diagnostyka, więc widzicie Państwo różni partnerzy, począwszy od uczelni po firmy zewnętrzne czy firmy pozarządowe, bo takie też uczestniczyły jako partnerzy w projekcie. Było możliwe i staraliśmy się powiązać właśnie te tematy z tematyką, która jest bliska naszym partnerom. No i ostatni już etap budowania współpracy, czyli ewaluacja, dotyczy uporządkowania i analizy zebranych informacji. Możemy ocenić to, w jaki sposób zaplanowaliśmy nasze działania, jak oceniamy ich realizację, jakie są wyniki, jaka była postawa uczniów, jakie były ich wyniki. I to jest nam potrzebne do tego, żeby udowodnić, że coś się zadziało, że jakaś zmiana nastąpiła, że osiągnęliśmy wytyczone przez nas cele, ale jest to też okazja do takiej krytycznego myślenia, refleksji w działaniu, czy właściwie już po działaniu, żeby przyszłe programy móc ulepszyć i dalej wspierać szkołę w rozwijaniu kultury uczenia się. To był już ostatni element, który chciałam Państwu przedstawić w ramach idei Open Schooling. Mam nadzieję, że chociaż w niewielkim stopniu uwidoczniłam Państwu korzyści z wdrożenia tego podejścia do swojej pracy z uczniami. Dziękuję bardzo.